Teraz przedstawię Martę. Marta, słuchajcie, jest absolwentką Szkoły Liderek i przeszła całkowitą transformację, bo pracowała w typowo męskiej branży, w branży budowlanej, a teraz pracuje z kobietami, kobiecą energią i masuje, i medytuje, i prowadzi kręgi. I dla Was przygotowała specjalne dzisiaj i medytacje, i inspiracje.
Dziękuję, Kasia. Witam Was, drogie kobiety. Na początek chciałabym się zapytać Was, jak Wy się teraz czujecie? Która jest zmęczona już nieco fizycznie? Która jest podekscytowana? To się może również łączyć. Która ma dużo jeszcze energii na wieczór, do, nie wiem, jakiegoś szaleństwa. <laughs> Więc ja Was dzisiaj zaproszę do takiego zatrzymania się, ponieważ było dużo o działaniu. Bardzo dużo było o działaniu, o pracy, o biznesie, o mindsecie, o umyśle. A kobieca energia, kobiecość to jest schodzenie do serca, do czucia. I przede wszystkim moją intencją na to spotkanie jest siostrzeństwo. Siostrzeństwo, ale również braterstwo, bo są też tutaj mężczyźni. I zaproszę Was do takiego głębszego oddechu. Także poproszę Was, żebyście postawiły stopy mocno na ziemi, usiadły z prostym kręgosłupem. Możecie też wstać. Ja włączę muzykę, jak mi się uda. I te, które czują się tutaj bezpiecznie, możecie przymknąć oczy. Poczujcie swoje stopy. Co wasze ciało do was mówi? Połączcie się ze swoim oddechem. Głęboki wdech do brzucha. Wydech przez usta. Pozwólcie tym ustom się rozchylić. Głęboki wdech do brzucha.
Wydech przez usta. Postarajcie się skoncentrować na swoim ciele. Jesteście tu i teraz. Posłuchajcie siebie. Jakie są w was teraz emocje? I zaproszę was do użycia waszego głosu, do westchnienia, czyli głęboki wdech do brzucha i wydech przez usta z westchnieniem. I nie ograniczajcie się, proszę. Wdech, wydech. I kochane, chcę was usłyszeć. Nie pozwólmy, by nikt nam odbierał nam głos. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Wdech, wydech. Chcę usłyszeć wasz głos. Proszę, nie ograniczajcie się, nie oceniajcie się w tym. Te, które mają dużo energii, poproszę o krzyk, o usłyszenie swojego głosu. Wdech, wydech. Nie słyszę was. Jeszcze raz. Wdech, wydech. Super. Jeszcze dwa razy. Wdech. I teraz z całą energią, którą macie, poczujcie tą energię od ziemi. Poczujcie swoje stopy, jak dotykają ziemi. Wdech. Wydech. Jak to jest słyszeć swój głos? Nasz głos to jest nasza moc. Nasz głos to jest nasze emocje, nasza siła sprawcza. Jak my się bronimy? Jak możemy się bronić, gdy jesteśmy zaatakowane krzykiem, głosem? Pamiętajcie o tym. Nasza kobiecość to jest łączenie naszej kreatywności, która jest w brzuchu, naszej seksualności. Było dzisiaj o wstydzie.
Było dzisiaj o wstydzie. Często nasza seksualność jest powodem wstydu. Nasza przyjemność jest powodem wstydu. Która z Was czuje się połączona ze swoją seksualnością? Super. Która od czasu do czasu czuje, że jest połączona? A która w ogóle totalnie nie wie, o co chodzi? Która jednego dnia w ogóle nie czuje tego połączenia? Dla niej są to dwie różne sprawy. Seksualność, czym ona w ogóle jest, czym jest moje ciało. W ogóle nie czuje połączenia z ciałem. Czy są takie osoby? Super. To wszystko jest okej, dziewczyny. Każde nasze uczucia, każde nasze połączenie z naszym ciałem na danym etapie jest okej. Jednego dnia możemy czuć się jak wulkan seksu, drugiego dnia możemy czuć się w ogóle totalnie w innej przestrzeni. To wszystko jest okej. To wszystko zależy od różnych czynników. Na przykład od tego, jaki był nasz dzień, w jakim momencie cyklu jesteśmy, w jakim momencie życia jesteśmy. Tutaj <clears throat> w tej przestrzeni, jeżeli się rozejrzycie, jest bardzo dużo energii męskiej. Rowery. Ja stoję na ringu, tak jakbyście nie wiedziały, też się dowiedziałam o tym. Stoję na ringu, energia męska. Nie? Mam mówić o kobiecości. Było mówione o biznesie, o działaniu, o pracy. Ja jestem tutaj w energii żeńskiej i mówię wam o zatrzymaniu się, o byciu. Kobieca energia jest o byciu, o oddechu, o zatrzymaniu się, o relaksie. Jak my możemy się napełniać tą kobiecą energią? Wyobraźcie sobie dzisiaj, że my wszystkie jesteśmy w wielkim kręgu, że siedzimy razem, że wszystkie jesteśmy równe, że ja siedzę z wami w formie koła. I każda z nas jest wysłuchana w tym kręgu. Każda z nas jest widziana. I chciałabym, żebyście się teraz zobaczyły. I każdą z was poproszę, żebyście się odwróciły do kobiety, która jest z twojej, powiedzmy, lewej strony albo z prawej, w zależności, tak żeby każda miała parę. Postarajcie się, proszę. I spójrzcie sobie w oczy.
Nie rozmawiajcie, proszę. Zobaczcie się. Chciałabym, żebyście zobaczyły się tak naprawdę, bez głosu. Po prostu takie uważne spojrzenie sobie w oczy i wszystko, co widzisz, co czujesz w tym momencie, jest okej. I oddychaj. Kogo widzisz naprzeciwko? Kogo tam widzisz? I wszelkie emocje, które się tutaj pojawią, pozwól tym emocjom płynąć. Pozwól sobie czuć te emocje. Kobieca energia jest o czuciu, o emocjach, o naszej emocjonalności. I my bardzo często jesteśmy nazywane histeryczkami, panikarami, zbyt emocjonalne. Bardzo często to się pojawia. Natomiast nigdy sobie tego nie odbieraj, że czujesz to, co czujesz. I dzisiaj było tyle tematów, że mogło was też na przykład coś poruszyć, wkurwić, zezłościć. Ja używam takich słów. I nie pozwólmy sobie, żebyśmy były grzecznymi dziewczynkami. Która z was była wychowywana na grzeczną dziewczynkę? Uuu! Koniec grzecznych dziewczynek! Dokładnie tak, dziewczyny. Kobiecość jest także o czerpaniu z naszej złości, z naszego gniewu, który w zdrowych warunkach jest energią, z której możemy działać, kreować, pracować. Mam nadzieję, że wszystkie zostały zobaczone, że każda zobaczyła siebie w oczach drugiej kobiety. Mam nadzieję, że było to dla Was doświadczenie przyjemne. I dzisiaj tutaj jestem pomiędzy światami, tak się trochę czuję. Obserwowałam całe to wydarzenie, które jest z jednej strony bardzo gruntujące, nawołujące nas do działania, do pracy. Z drugiej strony jest joga, oddech, wyciszenie, czyli tutaj połączenie z kosmosem, z uniwersum. Tutaj praca, pieniądze, ziemia. Ja jestem pośrodku.
Po środku jest przestrzeń naszego serca. Działanie z przestrzeni serca. I pamiętajcie proszę, że każde wasze działanie, które będzie właśnie z tej przestrzeni, z serca, z intencją, z czystą intencją miłości do drugiej osoby, jest działaniem, które zawsze przyniesie sukces. Nawet jeśli nie materialny, to będzie to sukces o innym wymiarze. I co jest jeszcze ważne? Równowaga w tym wszystkim. I czuję się tutaj, że jestem właśnie taką wisienką na torcie, by to wszystko połączyć. Energia męska, energia żeńska. Te wszystkie energie są nam potrzebne. Obie. Obie je mamy w sobie. Pochodzimy od mamy i taty. I obie te energie są bardzo ważne, by były w harmonii. Jako kobiety powinnyśmy być bardziej w energii żeńskiej, z tego powodu, że my w tej energii się zasilamy. Ta energia nas karmi. I takie właśnie przebywanie w kobiecych kręgach, tak jak tutaj, w kobiecym towarzystwie, jest bardzo dla nas karmiące, zasilające. Mamy nadzieję, że każda z Was się dzisiaj tutaj nakarmiła. I fizycznie, emocjonalnie, duchowo, mentalnie, energetycznie. I zapraszam Was do znalezienia takiej równowagi w sobie, w swoim życiu, żeby była ta przestrzeń na działanie, ale też przestrzeń na zatrzymanie się, na odpoczynek, na relaks. Miałyśmy tutaj piękny pokaz tańca i gdy mnie kobiety pytają się, jak się połączyć z kobiecością, czym jest ta nasza kobiecość, to ja zawsze mówię, zacznij tańczyć, zacznij ruszać biodrami. Połącz się ze swoją przestrzenią seksualną, ze swoją joni, ze swoją waginą, ze swoją miednicą, biodrami. Także tańczcie, dziewczyny. Może jeszcze tutaj potańczymy. <laughs> Może są jakieś pytania. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem. Bycie w równowadze czym jeszcze jest? Poza tym, że my działamy, dużo pracujemy, potrzebujemy czasu na odpoczynek, potrzebujemy czas na bycie. Kobieca energia jest o byciu.
Czyli my w tym czasie nie pracujemy, nie czytamy, nie oglądamy podcastów, nie uczymy się. Kobieca energia jest o kreacji. Piękne mandale tutaj mamy. Co lubicie robić w wolnym czasie? To wszystko, co lubicie robić w wolnym czasie, jest dla was karmiące. Cała sztuka, poezja, śpiewanie, robienie na drutach. Cała kreatywność jest dla nas karmiąca i nas zasilająca. Także praca z ciałem, masaże, dotyk, taniec, ruch. I im bardziej robimy to intuicyjnie, to nie mają być zajęcia salsy, gdzie są kroki. To ma być taniec tak, jak nas ciało poprowadzi. Czy któraś z was była na zajęciach z tańca intuicyjnego? Okej. Dobrze, to ja was zaproszę do powstania. I zróbmy trochę hałasu. Poczujcie stopy. I tutaj nie ma żadnego scenariusza. Poczujcie swoje biodra. Połóż jedną rękę na brzuchu. Uśmiechnij się. Jak was ciało dzisiaj prowadzi? Im bardziej szalony i dziki taniec, tym lepiej. Tupnijcie! Poczujcie ziemię. Jak twoje ciało chce się dzisiaj ruszać? Oddychaj, rozejrzyj się, uśmiechnij się do drugiej osoby. Wydech przez usta. Poczuj swoją kobiecość.
Poczuj słońce. Teraz biodra. Ósemeczki. Lekko na ugiętych kolanach. Zauważ teraz, jak się energia w ciele zmienia. Super. Może któraś ma odwagę dołączyć do mnie na scenę. Zapraszam. Pokaż się. Zapraszam. Liderki! Bawmy się tą muzyką, bawmy się tą kobiecością. Brawa! Mam czas? Mamy czas? No dobra, poczekajcie. To jest taka bardziej bezromantycznych. Nie jestem przygotowana. Dobra.
Put your makeup on, get your nails done.
No jeszcze raz ta scena. Zapraszam. Zapraszam.
Połącz się ze swoją wewnętrzną dziewczynką. Co ona chce robić? Czy ona chce tańczyć, bawić się? Czy ona chce zostać zauważona, zobaczona?
I am classic, I am modern, I live by my own design. I am cherry, I am lemon, I'm the sweetest key lime pie. I'm electric, I'm bass, I'm the beat of my own drum. I can make your goosebumps raise with the tracing on my thumb.
Powoli kończymy niestety. Dziękuję za odważne kobiety. Drogie kobiety z Częstochowy, muszę już kończyć. Nazywam się Marta Skrok. Możecie mnie znaleźć jako Life in Lightness na Instagramie, na Facebooku. Mieszkam w Warszawie. Robię warsztaty z kobiecości, ale również z czułego dotyku w Warszawie, w Krakowie, ale również robię wyprawę do Barcelony, do której podróżuję regularnie. Jeśli któraś chciałaby więcej, zapraszam do kontaktu, zapraszam do swojej przestrzeni, do podchodzenia. Także dziękuję Wam dzisiaj bardzo serdecznie za to krótkie wystąpienie.